Cześć, z tej strony Pudi Ninja. W poniedziałek na kanale LEGO pojawił się naprawdę świetny film o LEGO Ninjago, który podsumowuje wiele rzeczy i przedstawia masę informacji w krótkim czasie. Ogólnie jest on naprawdę fajny. Dzisiaj pokrótce sobie go omówimy. 24 sierpnia na oficjalnym kanale LEGO pojawił się film pod tytułem Wyjaśnienie LEGO Ninjago – Wszystko, co musisz wiedzieć o tym serialu. Trwa lekko ponad 7 minut i jest naturalnie po angielsku. Jeśli niezbyt odnajdujecie się w tym języku, to wystarczy, że klikniecie opcję i wybierzecie funkcję automatycznego przetłumaczenia na język polski. Link do tego filmu znajdziecie w opisie oraz w przypiętym komentarzu. W wielkim skrócie filmik ten przedstawia bohaterów oraz pokrótce omawia, na czym polega cały serial. Nadaje się on więc idealnie dla osób, które dopiero wkraczają do tego świata. Jeśli znacie kogoś, kto dopiero zaczyna swoją przygodę z Ninjago i nie za bardzo się w tym wszystkim łapie, to podrzućcie mu ten materiał. Trochę niepokojąca jest miniaturka, bo ninja mają nowe twarze i stare włosy. Na samym początku narrator mówi, że jeśli zagrozi nam zło, to ci goście nas uratują. Tak, ci wylegiwujący się w jacuzzi. Potem przechodzi od razu do postaci. Zaczyna naturalnie rzecz biorąc od mistrza Wu, mentora wszystkich wojowników. W skrócie przedstawia jego historię i jednocześnie wspomina o Spinjitzu i jego odmianach, o mocach żywiołów i o smokach. Na chwilkę przerwę. Może wam się wydawać, że film jest nudny i niepotrzebnie wtrącałem do tytułu słowo świetny, ale obejrzyjcie go sami i dopiero oceniajcie. Uwierzcie, został zmontowany w dobrym i klimatycznym stylu, że aż chce się go obejrzeć drugi raz. Potem przechodzi do omówienia Zielonego Ninja i dziewczyn, z którymi miał powiedzmy dobre kontakty. Później przedstawia nam kolejno Zane'a, Jaya, Nię, Kaja i na końcu Cole'a. Nie brakuje tu też krótkiego przedstawienia, na czym polegał każdy sezon. To akurat mi się najbardziej spodobało. Przedstawieni zostają nam też wszyscy wrogowie, z którymi ninja mieli do czynienia, z naciskiem na Garmadona. W końcu jego w tym serialu nie brakuje. Na sam koniec lektor życzy nam powodzenia w obejrzeniu aż 13 sezonów, jeśli jeszcze tego nie zrobiliśmy. Podsumowując, jak już wspomniałem, film ten na pierwszy rzut oka po moich opisach może wam się wydawać nudny, ale został zmontowany perfekcyjnie, dobrze dobrana muzyka, trochę żarcików i sporo wstawek z serialu. Oglądnijcie sami, a się przekonacie. Link w opisie i przypiętym komentarzu. To już wszystko. Jeśli odcinek wam się spodobał, to nie zapomnijcie o łapce w górę oraz subskrypcji na moim kanale. Trzymajcie się, do zobaczenia.